Witam serdecznie na tym kanale moim. Mam dla Was dzisiaj bardzo ważne informacje. Jak pewnie znacie Dawida Jaspera. <clears throat> Dawid Jasper wróci na YouTube'a, ten najlepszy YouTuber. Chciałem powiedzieć, że Dawid Jasper, jeśli oglądasz ten filmik, dodaj mnie na Discord, jest on w opisie, bo chciałbym z tobą porozmawiać, bo po prostu jesteś moim ulubionym YouTuberem. Pozdrawiam cię. No i chciałem was zaprosić na streamy Dawida Jaspera. On właśnie sobie teraz streamuje z Omegle, ten najlepszy człowiek właśnie sobie streamuje. Ja mu już dawałem naprawdę donaty, wczoraj miał streama, dostał ode mnie donaty. Tak jak widzicie, Dawid Jasper umie pisać po angielsku. W ogóle to jest szok, że Dawid Jasper tak się uczy. No jest po prostu mega, mega dobry. No tak więc jeśli Dawid Jasper to widzicie, to zapiszcie do mnie na Discorda, podajcie tego na kanał i subskrybujcie jego kanał, żeby to nie było czerwone, tylko żeby to nie było czerwone, tylko żeby było się szare. I no wbijajcie do niego, łapkujcie mu filmy, oglądajcie jego filmy. Ja jego filmy obejrzałem wszystkie na tym kanale, na którym teraz to oglądacie. Tak więc Dawid Jasper, możemy razem, nie wiem, ponagrywać, porobić coś, tam, nie wiem, postreamować. Napisz do mnie, bo naprawdę lubię cię oglądać i jesteś jeden z moich lepszych youtuberów. Więc wpadajcie na jego kanał, to pilne i pozdrawiam. Trzymajcie się, do widzenia.